W wielkim świecie zagubiona, chudym latom wiecznie wierna, z twarzą szarą, niespokojną, pod sklepami w tłum wciśnięta, kołysana pszenicami, posiekana wojenkami. Twoja Polska, nasza święta.
Zawiązał się Studencki Komitet Jedności i o dwudziestej trzydzieści ósmego, czyli w czwartek, w sali dwieście dziewięć w gmachu Instytutu Filologii Polskiej zaczęły się obrady tejże komisji. Głosowano najpierw nad porządkiem. Otóż największy problem tutaj był, czy opracowujemy postulaty tak zwane ogólnokrajowe, w skład których wchodziły postulaty między innymi natury politycznej, czy też najpierw ogólnouczelniane. Część była za, część przeciw, ale większością głosów zdecydowaliśmy, że ogólnokrajowe pójdą najpierw przez kilka godzin i o zero trzydzieści, czyli już w pół do pierwszej w nocy w piątek dziewiątego zostały zakończone prace nad tymi postulatami ogólnokrajowymi. O godzinie pierwszej w nocy <coughs> zaczęli, zaczęliśmy redagować postulaty ogólnouczelniane. Do godziny szóstej non-stop opracowaliśmy tych postulatów ponad dwadzieścia.
Ludzie poszli wcześniej spać, jako że no, były to początki, kiedy te emocje już opadły, te emocje najbliższe. Spaliśmy w salach, w tych, których się prowadzi zajęcia, przeważnie na stołach, jako że cieple. Mieliśmy od razu daleko idącą pomoc od władz dziekańskich i władz Instytutu Filologii Polskiej. Pierwszą noc spędził z nami pan dziekan Cyran. W drugą noc pan...
Też spał na tej ogólnej sali?
Czy spał, to nie, nie wiem, wiem, że gdzieś tak koło godziny jedenastej, kiedy już był zorientowany w sytuacji, że nie będziemy tutaj warcholić, rozrabiać, że wszystko jest bardzo na spokojnie i przystępujemy już do jakiejś konkretnej rzeczowej roboty, po prostu zapytał, czy któryś ze studentów nie, nie zechciałby z, z nim zagrać w szachy. Ponoć rozpoczynał hiszpańską.
W drugim dniu już było około dwustu osób, chyba około dwustu. Ja dokładnie teraz tych liczb nie znam, to jest wszystko zapisane w papierach. Prawie dwa razy tyle było. Po prostu już ludzie zorientowali się, na czym to polega. Już budynek był bardziej rozplakatowany, prace komisji już były w pewnym stopniu znane, przynajmniej w ogólnych zarysach. To też już druga noc spędzona w gmachu była bardziej sympatyczna, jako że ludzie przychodzili z różnego rodzaju instrumentami. Już następowała ta integracja, już nikt nie siedział w jakichś tych grupkach, które były potworzone w pierwszym dniu, tylko w tych, nie tylko w tych grupach dziekańskich, ale można było już zawiązać jakieś bliższe znajomości, co zresztą zostało zrealizowane, było czy przy wspólnym śpiewaniu przy fortepianie, jak to już powiedziałem, że zaczęło się tak patetycznie od Roty, tych innych takich utworów, <laughs> bardzo e, takich e, wzniosłych, e, bardzo e, patriotycznych. Jednak później została e, ułożona piosenka Przyjść nie mogę.
Dziś do ciebie przyjść nie mogę.
Cała rzecz się sprowadzała do tego, że e, tam podmiot liryczny opowiadał o tym, że niestety nie może dzisiaj przyjść, bo bierze udział w akcji Solidarnego Czekania i jest nawet zdecydowany na to, że podejmie pracę zarobkową, jeżeli go wyrzucą stąd. Jednak jego celem jest studiowanie, a nie jakieś szkolarskie zdobywanie wiedzy, pseudo zdobywanie wiedzy.
A czy tam na sali rzucano jakieś hasła, które od razu się przyjmowały?
Od razu powstawały, bo gdy zaczęliśmy puszczać y, ścianę Pink Floydów, został od razu utworzony plakat, który brzmiał kamienie na szaniec, czy jeszcze jedna cegła w murze. Także pod wpływem chwili też y, zawiązywała się jakaś twórczość. Y, Ponadto były różnego rodzaju inne plakaty dotyczące wojska, y, akurat y, obrazujące aktualną sytuację, atmosferę, plakaty w rodzaju jeżeli nie zlikwidujecie starych pro, pro, problemów, stworzymy nowe, czy też już bardziej humorystyczne. Plakat, w którym było pytanie, czy jeszcze jedna zima stulecia i tak dalej. Także były to takie plakaty dosyć humorystyczne, ale w pewnym stopniu oddające atmosferę tego, co się tam działo i czego oczekiwaliśmy od rektora.
Ja słyszałem o takich ekscesach yy, z piciem alkoholu.
Takich osób praktycznie nie było, były trzy. Były to osoby z filologii, jednak Nie były może pijane, ale były wskazujące. Na pewno piły. Na pewno piły, bo było czuć. Jednak my sformułowaliśmy bardzo prosty regulamin. Miał tylko trzy punkty. Pierwszy punkt był bardzo ogólny i uważam bardzo słuszny, że y, trzeba się podporządkować komitetowi organizacyjnemu, organizacyjnemu, że on jest Bogiem podczas tej akcji, co było dobre z tego powodu, że nie wypływało wiele y, sprzecznych ze sobą decyzji. Drugim, drugim punktem było y, za, y, przestrzeganie przepisów, y, przepisów przeciwpożarowych. I trzeci punkt, którego dokładnie nie pamiętam, chyba mówił o właśnie sprawach alkoholowych, również o tych sprawach porządkowych. Jeżeli chodzi o tę sprawę M O S B, nie mieliśmy właściwie żadnych kłopotów, raczej się nie mieszali. Przynajmniej ja o tym nic nie wiem. Z soboty, z piątku na sobotę, to było właśnie z piątku na sobotę, tak. Jedna koleżanka idąc do gmachu na Kościuszki została wylegitymowana na Wólczańskiej przez jakiegoś milicjanta, ale wydaje mi się, że była to akcja podjęta samorzutnie przez tego pana, także tylko była to taki jednostkowy wypadek wylegitymowania, pytania o legitymację studencką.
W piątek wieczorem zdarzył się pewien eksces przed budynkiem, tam gdzie obradowaliśmy, na Kościuszki sześćdziesiąt pięć. Otóż jeden z kolegów, który wynosił komunikaty na zewnątrz po to, żeby roznieść je do poszczególnych budynków, gdzie ludzie czekali. Grupka osób, która tam czytała, przechodniów normalnych i też grupa osób, która wybiegła z tramwaju, postanowiła zabrać te komunikaty, także chłopak został bez żadnego komunikatu, musiał z powrotem rękopis nieść do powielenia.
Niecierpliwa, gniewna, chmurna, wciąż daleka od przystani. Polsko biedna, ale dumna, Polsko, cóżeś ty za pani? Z dni sierpniowych podźwignięta, z kruchych skorup poskładana, wprawdzie słów odnaleziona, na pożytek przyszłym latom, z twego gniewu odrodzona, by nie spytał syn twój kiedyś, A gdzieś ty był wtedy, tato?
Padały pytania, jaki procent ludzi uczestniczył w akcji solidarnego czekania. Ja wydaje mi się, no trudno mi powiedzieć, czy akurat ci ludzie, którzy nie uczestniczyli, czy oni akurat byli przeciwni temu. Wydaje mi się, że najsensowniejszym, najsensowniejszą odpowiedzią to jest uczestniczyło tyle, ile było potrzeba, bo gdyby było więcej ludzi, mielibyśmy kłopoty, bo nie byłoby gdzie spać. Trzeba byłoby spać na korytarzach.
A jak oceniasz? Więcej było z miasta, czy więcej było z akademików?
Trudno mi powiedzieć. Wydaje mi się, że w pierwszej fazie na pewno ludzie z akademika. Ci ludzie, którzy mieszkają na mieście, jednak mamy w tych dzisiejszych czasach trochę są poddenerwowane. W dodatku, że by, była mowa, y, na mieście się słyszało, że jest to strajk, niesolidarne czekanie. Zresztą były takie dosyć śmieszne sprawy, bo dochodziły nas słuchy, że to najpierw zabito studenta, jako że u nas wisiały flagi dwie czarne, oprócz biało-czerwonych, jako że była żałoba w instytucie, że zabito studenta, potem jak zobaczono nekrolog, mówiono, że to zabito e, <laughs> pracownika i w końcu posz, e, posunięto się do kompromisu i, i zabity miał być i student, i pracownik, także cuda były nie, nie, niestworzone. No, spotkaliśmy się z tym, że też, że studenci na filologii się zamknęli, piwa nakupili i chleli.
O godzinie szesnastej w piątek, dziewiątego komisja przystąpiła w tymże składzie dwudziestoośmioosobowym, później doszedł delegat z kulturoznawstwa. Do godziny szóstej rano w sobotę było zakończenie opracowywania tychże postulatów, czyli czternaście godzin pracy non-stop z małymi tylko przerwami. Sformułowano te postulaty, między innymi ja tam byłem członkiem tej komisji, i potraktowaliśmy te postulaty jako otwarte, jako że o szóstej rano postanowiliśmy skonsultować to z ludźmi siedzącymi tam na sali. I jeśli ktoś by jeszcze mógł uzupełnić, jako że komisja bardzo, bardzo była zmęczona, wiadomo, kilka nocy bezsennych zupełnie, yy, ludzie mogli dołączyć. Dołączone zostały jeszcze dwa postulaty do tejże pełnej listy i w takiejże całej formie, która została przedstawiona rektorowi, zostały zakończone prace nad tymi postulatami.
Wydaje mi się, że takim głównym motorem działań to była chęć zmiany tego, co się dzieje. Ludzie mają po prostu już dosyć szkoły, tych metod takich czysto szkolarskich, nauczenia się od tam któregoś wiersza do któregoś, od strony tej i ten. Później następowało odpytywanie. Wydaje mi się, że ludzie byli rozczarowani przychodząc po maturze na studia, byli rozczarowani tym, co tu spotykali. Chcieli czegoś innego, chcieli pewnej samodzielności w swoich działaniach.
Natomiast mieli związane ręce i to był chyba główny motor tego, że no, jakiejś samodzielności w, w studiowaniu. Właściwie chcieli po prostu studiowania, nie uczenia się.
Niecierpliwa, gniewna, chmurna, wciąż daleka od przystani. Polsko biedna, ale dumna, Polsko, cóżeś ty za pani?